Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z... tak, sięgam po książkę. Dzisiaj do Was przychodzę z filmem, który naprawdę pięknie mi podsumuje cały ten rok książkowy, jaki mogłam doświadczyć, ponieważ jest to film, w którym podsumuję moje wszystkie najukochańsze książki, książki, które polecam w stu procentach, które były po prostu dla mnie czymś, czymś więcej, które były cudowne i które, wiecie, po prostu zawsze je będę polecała i jest ich tylko siedem. Niektórzy mogą pomyśleć tylko siedem, niektórzy aż siedem. Dla mnie to jest tylko siedem, albo aż, <laughs> też sama tak naprawdę tak konkretnie nie wiem, ale chyba się cieszę z tego, że jest ich tylko siedem, ponieważ dzięki temu mogę Wam, możecie mi zaufać, że jeśli dla mnie już coś jest po prostu dziesięć na dziesięć, a jest tego tak mało, to wiecie, że na, on, to naprawdę było dla mnie coś, było na, naprawdę dla mnie czymś więcej i że naprawdę to polecam z całego serca. I zawsze Wam o tych książkach opowiem, jeśli, chce, by, jeśli chcielibyście się mnie zapytać, jakie są moje ulubione książki, to na pewno którąś z tych bym Wam wymieniła, bo są one cudowne. I mam tutaj statyw, i jak, znaczy mam lampę. I wydaje mi się, że tak częściej będziemy robić, ponieważ ona mi daje bardzo dobre światło, a nie muszę zaświecać światła, jakby wiecie, takiego, wiecie, pokojowego, więc bardzo się cieszę, więc na pewno tak będziecie mnie widzieć częściej z tym światłem. I tak, to jest moje drugie podejście do tego filmu, ponieważ przypomniałam sobie nagle o jakiejś książce, ale potem się okazało, że ją czytałam w tamtym roku, więc tak. <laughs> Ale już tym pozytywnym akcentem zaczynajmy. Dobrze, na sam początek i już tutaj od razu mówię, jeśli byłyby jakieś tomy serii, na przykład, nie wiem, powiedzmy trzeci tom, to ja wam nie będę mówiła fabuły, jedynie jeśli to będą na przykład pierwsze tomy lub jeśli to będą jednotomówki, to wtedy wam będę mówiła, bo po prostu wiecie, chcę się głównie skupić na tych tomach lub na tych książkach, żeby tak faktycznie oddać im po prostu hołd w tym roku. I mamy tutaj na sam początek wo- wojowników, yy, Blask Gwiazd. Ja od razu chciałabym tutaj też powiedzieć, żeby potem nie było, ja wszystkie tomy wojowników po prostu uwielbię. Wielbię je wszystkie. Ale ten tom miał jednak w sobie to coś. I co to jest to coś, pewnie się zapytacie. Jak ja czytałam ten tom, to moja miłość do wojowników, do wojowników wzrosła jeszcze bardziej. Mimo że ja myślałam, że to już jest po prostu nierealne, nienamacalne, żeby tej miłości było więcej, ten tom mi pokazał, że jednak może być tego więcej. I jak dwa pierwsze tomy tej serii były naprawdę dla mnie nieprzyjemne, to to było po prostu coś, coś pięknego, coś cudownego. Po prostu jak ja czytałam, czytałam pewną, właśnie pewną scenę w tej książce, jakby wiecie, pierwszy wątek księżycowej sadzawki, to w tamtym momencie po prostu czułam, jak moja miłość wzrasta. I nie, nie mogę tego inaczej opisać, ponieważ to było tak piękne pod każdym aspektem. Wszystko tutaj, wszystkie plot twisty, wszystkie wydarzenia, to po prostu, to po prostu było czymś więcej z całej serii i było cudowne. I no nie, no nie mogę wam powiedzieć więcej, ponieważ byłby, byłyby to spoilery, ale po prostu ten tom był jednym z najcudowniejszych, jakie czytałam i Dzięki którym, dzięki któremu moja miłość do wojowników jeszcze bardziej wzrosła. Teraz coś, co jakby ja psychicznie nie dowierzam, że ja to czytałam jeszcze w tym roku, bo ja byłam pewna, że to czytałam w tamtym roku, a się okazałam, że czytałam w tym, nawet wiem kiedy, bo skończyłam to o jakiejś dwudziestej trzeciej ostatniego dnia lutego. Jest to Buntownik. Jak wiecie, seria Legendy jest jedną z moich najukochańszych serii na świecie, pod słońcem. Marie Lu wszystko opisała tak genialnie. I no naprawdę ja nie dowierzam, że jeszcze w tym roku miałam możliwość przeczytania tej serii, nie wiedząc, co się będzie dalej wydarzało, wydarzy, nie, nie będzie się dalej działo. Tak? Czy ja to dobrze powiedziałam? Wiecie, o co mi chodzi. <clears throat> Czymś takim był Buntownik. Buntownik jest ostatnim tomem w stu procentach zamykający, zamykającym naszą całą historię June i Daya. Tutaj nie mamy akurat w tym tomie perspektywy June, mamy tutaj perspektywę zamiast June, mamy perspektywę Aidena, czyli młodszego brata Daya. I z jednej strony troszeczkę mi to przeszkadzało, ale z drugiej całkowicie rozumiałam przekaz Marie Lu, dlaczego ona postanowiła się na tą perspektywę. I bu- było to po prostu piękne. Ten tom był zaplanowany na każdą malutką niteczkę. Po prostu nie dało się, nie dało się tutaj znaleźć żadnych niedociągnięć, bo było widać, że Marie Lu tak dobrze to rozplanowała i zapracowała. Było to po prostu piękna historia, która po prostu była dla mnie kolejnym smaczkiem z tego świata. Tutaj jesteśmy poza Republiką, jesteśmy w innym kraju, więc jeszcze bardziej może, mogliśmy się dowiedzieć więcej o tych krajach i co się wydarzyło. No to było piękne. Sam, samo zakończenie, ostatni rozdział. Ostatni rozdział był tak okropnie przecudowny, tak zamykający wszystko. I mimo, że wiecie, jakby ja teraz mówię, że to jest, było zamykające, to ja bym i tak chciała więcej z tego świata, ponieważ ta książka była cudownie opisana. Ja tutaj ryczałam, ja się emocjonowałam, ja się bałam, ja... wszystko. Wszystko. I to jak Marie Lu potrafi cudownie rozpracować cały świat, rozpracować wszystkie emocje i uczucia bohaterów, to, to jest, to jest niemożliwe, jak ona to świetnie robi. I no, ta seria jest... Sorry, ro, rozczulam się. Ta seria jest dla mnie po prostu czymś więcej. Ten tom, cała seria. Był on wyjąt... <laughs> Był on piękną przygodą, przez którą mogłam przejść jeszcze w tym roku. I ja naprawdę nie dodziwiam, że to jeszcze było w tym. Bo Przeżyłam z nim mnóstwo. I bardzo mi przykro, że nie mogę już wrócić do tej serii, ale był... <laughs> Wiem, że ja się powtarzam, ale po prostu to mnie wciągnęło od pierwszych stron. Buntownik był, mogę tutaj szczerze powiedzieć, mimo że tutaj jakby wiecie, mam tu swoją topkę, to on był jedną z najwyższych książek w tej topce, chyba nawet najwyższą z całej topki. Był cudowny. I wydaje mi się nawet, że resztę tych książek oceniłam na cztery siedemdziesiąt pięć, a to była jednak, to była, bo wiecie, jakby jak brałam jakieś książki, to moimi faworytami są książki, które oceniłam albo na cztery siedemdziesiąt pięć, albo na pięć na pięć. I to była jedyna książka w tym roku, którą oceniłam od razu po jej przeczytaniu na pięć na pięć. Bez większej analizy oceniłam ją na pięć na pięć, bo zazwyczaj oceniam na cztery siedemdziesiąt pięć i po jakimś czasie sądzę, że to będzie pięć na pięć. Ale tutaj bez wahania dałam pięć na pięć. Po prostu, wiecie, od razu. I ja nie żałuję tej decyzji, ponieważ no, ta seria jest tak genialna, tak inteligentna, ona, ona bierze czytelnika tak dojrzale, tak cudownie. Piękna seria i proszę, przeczytajcie całą serię Legendy dla mnie. Jest ona cudowna. Jest ona pięknie, pięknie ukazująca życie. Proszę, czy, przeczytajcie to dla mnie. Ja uwielbiam tą książkę, ona po prostu powinna stać na jakichś trofeach u mnie życiowych. Czytajcie. Kolejna książka to jest akurat tom pierwszy, pierwszy tom serii, o którym będę mogła Wam coś opowiedzieć tym razem. Jest to Dunbridge Academy, Tam gdzie ty. Troszeczkę mi się napisy zdarły, ale i tak Wam tak ładnie pokażę, żeby świeciło. Słuchajcie, z-, mamy tutaj historię, tak naprawdę perspektywy dwie, ponieważ mamy perspektywę Emmy i Henry'ego. Emma jest zawodową biegaczką, która z Niemiec dostała się do elitarnej szkoły, czyli Dunbridge Academy, i ona każdemu mówi, że po prostu chciała, ponieważ jej tam mama kiedyś chodziła, ale tak naprawdę ma taką małą tajemnicę przed wszystkimi i pojechała do Dunbridge Academy, ponieważ chciała się dowiedzieć czegoś o swoim ojcu, który jak była mała się rozwiódł z jej mamą i już jakby, wiecie, nic o nim nie wie. Oraz mamy perspektywę Henry'ego, który jest prefektem w tej szkole i którzy obydwoje w ogóle, oni obydwoje na samym początku prawie się spóźniają na samolot i poznają się w tamtym momencie i tak się zaczyna ich cała relacja. To jest akurat książka trochę bardziej, trochę bardziej takie, taka z mocniejszym wątkiem romantycznym, bardziej taki romans, no nie? I ja się nie spodziewałam, że, ten, że ta książka może mi się aż tak bardzo spodobać, a powiem Wam, chwyciła mnie za serce w każdym aspekcie. To, jak to szkoła była dobrze i świetnie opisana, to jest naprawdę cię-, ciężko to nawet powiedzieć, jak to było dobrze, po prostu ja czytając tą książkę, miałam ochotę się uczyć, miałam ochotę chodzić do szkoły. Ona miała taki genialny vibe, że to było nie do opisania. Była, była super, była genialna i Ten sam klimat po prostu był piękny, opisy bohaterów też były super. Bardzo się cieszyłam też, że ten romans jednak nie wyszedł tak na pierwszych stronach i no to był, to jest Friends to Lovers i to jest, to jest slow burn. Mm, chciałabym wam wszystkim tak powiedzieć, jeśli niektórzy nie lubią, ale było piękne, <laughs> jakby w ogóle same opisów bohaterów. I wiecie, co mi najbardziej dawało klimat tego wszystkiego? Najbardziej lubiłam szkolne przebieżki. <laughs> Szkolne przebieżki to było coś najlepszego, co miałam możliwość czytania w tej książce. Naprawdę, jakby szkolne przebieżki były super. Zaraz dokończę, pójdę zaświecić światło, dobra? I jak już mówiłam, naprawdę nie spodziewałam się po tej książce bardzo wiele, a dało mi ona mnóstwo. Te wszystkie też wydarzenia, które się tutaj wydarzały, plot twisty, były naprawdę super. I bardzo stokrotnie wam polecam tą serię i ten tom, ponieważ no, jest on świetną rozrywką. Jeśli właśnie też lubicie romanse, no to też z chęcią. Ja właśnie, wiecie, ja rzadko sięgam po ten gatunek, a jednak to mi się bardzo spodobało. I tak, i z chęcią bym y, pojechała do Sary Springs, do Niemiec i poprosiła ją o autograf na tej książce, ale piękna historia, z chęcią, na, na, na pewno po prostu wam będę ją polecała. Teraz książka, która totalnie mnie zmiotła z planszy w tym roku, to była jedna z tych książek, na których ryczałam jak głupia i chyba to była, to była jedna z tych niewielu książek, przez które ryczałam przez jakieś pół godziny lub godzinę, no nie? Ta książka po prostu wbiła mnie w fotel i zrobiła ze mną wszystko, co możliwe. Jest to Tipi i ja. O Tipi i ja ja wam dzwonię już naprawdę bardzo długo tutaj, ponieważ mimo, że jakby ja to zawsze mówię, ponieważ ja to uwidziałam u zaksiążkowanych i ja wiem, ta okładka nie zachęca, nawet mnie wtedy nie zachęciła, ale może jeśli komuś... To jest tak od, napisane takimi... To jest taki chyba... To jest napisane wierszem, z tego co mi się wydaje, lub czymś podobnym. I już wam opowiem, o czym to jest. Mamy tutaj naszą Tipi i jej siostrę. I właśnie ta siostra jest narratorką tej powieści, przepraszam, nie pamiętam, jak ona się nazywa, ponieważ bardzo rzadko to było mówione tutaj, ale na razie to nie jest istotne. Właśnie jest to historia sióstr syjamskich, czyli właśnie Tipi i jej siostry. I jeśli by ktoś nie wiedział, kto to jest siostry, siostry syjamskie, to są osoby, które jakby są połączone ze sobą ciałami. Historia się zaczyna wtedy, kiedy nasze dwie siostry mają po siedemnaście lat. Ich mama twierdzi, dobrze, koniec z nauczaniem domowym. Chcę, żebyście wyszły do ludzi, żebyście pokazały, że nie jesteście dziwadła, dziwadłami. I od tamtego czasu zaczęły chodzić do szkoły i wtedy tak naprawdę się zaczęła cała ta historia. I wiecie co?
Pie- na, na, naprawdę trzy czwarte tej książki, trzy czwarte tej książki było takich, że czytałam, dawałam znaczniki, bo pięknie było po, o, po, pokazywane, jak ludzie się czują w takiej sytuacji, a przez jedną czwartą ryczałam jak głupia. Naprawdę, jakby to, jak tutaj wszystko jest pięknie opisane, jak przeżycia głównej bohaterki, jak związanie z jej siostrą, jakby wiecie, tutaj było bardzo wiele razy opisane, że moja siostra mnie irytuje, że chciałabym zrobić coś, ale T P tego nie chce, dlatego tego nie zrobię. I często było takie, że wiecie co, ja, ja, ja bym wolała po prostu nie być razem z tą siostrą połączonymi ciałami. I po prostu, no, ona momentami miała jej dość, ale i tak pod koniec zostało nam pokazane, że mimo że moja siostra czasami była upierdliwa, że czasami była męcząca, to że ją kocham i to się nie zmieni, bo to jest moja siostra, z którą spędziłam tyle życia, że ja nie potrafię żyć bez niej. I wiecie, no, to jest piękna historia. Ona po prostu, przede wszystkim co ona ma takiego w sobie, to ona pokazuje, pokazuje to po prostu, jak tacy ludzie się czują, że to jest, wiecie, ludzie na nich patrzą jak dziwadła, ale oni, ale ci ludzie nie myślą, co... Bo wiecie, ludzie myślą, że one tego nie widzą, a one to widzą i one potem o tym myślą. I to po prostu jest pokazane, jak ludzie się zachowują w tamtych takich momentach i jak tacy, takie osoby jak one reagują i traktują to. Jest to cudowna historia, bardzo otwierająca oczy. I wydaje mi się, że ona powinna nawet pójść na lekturę szkolną, ponieważ ona ma tak cudowny przekaz, że nawet jeśli jesteśmy inni, jeśli, nie wiem, wyglądamy inaczej lub mamy jakąś chorobę, której inni nie mają, to nie znaczy, że ludzie powinni nas traktować gorzej. To jest przecudowne, jak ta książka jest uświadamiająca. I jakby naprawdę, jakbym mogła jakoś ustalić, jakby mi ktoś powiedział, dobra, pokaż Aurelia, jakie książki miałyby być pójść na lekturę szkolną, to ja bym pokazała T P. I no naprawdę, jakby ta książka ma około czterystu stron, ale no naprawdę jest, ma bardzo mało tekstu. I chyba wydaje mi się, że ryczałam przez te ostatnie pięćdziesiąt stron, też głównie dlatego, że sama mam siostrę i trochę wiem, jak to wygląda. Oczywiście nie w stu procentach, ale no ostatnie pięćdziesiąt stron było piękne. Nawet jak teraz sięgam po te znaczniki i patrzę na te znaczniki, które dawałam pod koniec, nawet teraz się rozczulam. I to jest idealne pokazanie, jak ta książka była świetna, wybitna. I możecie, wszystko, wszystko naraz po prostu. Cudowna. I proszę, przeczytajcie, bo sam przekaz i sama końcówka jest warta wszystkiego. Uwielbiam tą książkę i na pewno będę zawsze Wam ją polecała. Teraz książka, po której tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewałam, ale dostałam na pewno o wiele, o wiele, o wiele więcej. Czyli jest to Kari Sato powraca. Jest to pozycja, która po prostu, oh my god.
Taylor Jenkins Reid odwaliła tak dobrą robotę, że to jest nie do opisania, naprawdę. To było tak dobre, ale najpierw wam opowiem, o czym to w ogóle jest. Mamy naszą tytułową Kari Sato, która jest już może nie emerytką, tylko jest kobietą, e, która ma czterdzieści lat i która jak była młodsza, była najlepszą tenisistką na świecie, pobiła wszystkie rekordy, miała najwięcej tam w ogóle pucharków czy czegoś tam, ogólnie miała najwięcej nagród. I mając... tak? Dobra, sorry. Aktualna historia się dzieje wtedy, kiedy Kari miała trzydzieści siedem lat i postanawia iść na emeryturę, a dawniej była naprawdę najlepszą tenisistką świata. Nikt jej nie mógł pobić, po prostu była genialna. I wiecie, kiedy ona jest już na tej emeryturze i sobie odpoczywa i tak dalej, ktoś nagle pobija jej rekord. I Kari jest bardzo zawziętą osobą i twierdzi, wracam na kort, ponieważ chcę ponownie wygrać. I tak się zaczyna nasza cała historia. Też od początku tutaj trochę do sto której strony, gdzieś o tyle, mamy jej historię z przeszłości, z tego, jak zaczęła się jej ka- cała kariera tenisowa i potem to tak dalej idzie. I ja tak, ja, jest, ja, te, ja też sama jestem sportsmenką, na pewno nie tak, e, nie tak ambitną jak sama Kari, ale trochę wiem, jak to jest, trochę wiem, jak to jest oddać się sportowi i no naprawdę to było, to było cudowne. Jakby wiem, że Kari popełniała mnóstwo błędów, ale jest ona jedną z tych bohaterek, które ja uwielbiam, które mają determinację, które są pewne siebie i wiecie, co, co mi się najbardziej spodobało w tej książce? Że ja sięgałam po tą książkę, oczekując, że będzie dużo tenisu. I ja się nie zawiodłam. Słuchajcie, na każdej stronie, na każdej będziecie mieli coś wspomniane o tenisie. To jest świetne, jak autorka nie odbiega od tematu, jednak ten tenis bez przerwy krążył, tak jak krąży bez przerwy w głowie y, Kari. I to pokazało po prostu jej wszystkie emocje, jej wszystkie odczucia i samo zakończenie, jakby wiecie, mimo że, jak już mówiłam, mimo że bohaterka nie zawsze podejmuje dobre decyzje, to my i tak jej dopingujemy, bo nie wiemy, co innego robić, ponieważ to jest taka bohaterka, której nie da się nie dopingować. Była to historia cudowna, pokazująca y, tak silną determinację człowieka, który zapomniał o innych i uświadamiający sobie potem, że moje życie to nie jest tylko sport i nie tylko tenis, ale są to też ludzie. Ludzie, którzy mnie kochają i ludzie, którzy od samego początku we mnie wierzyli i powinnam się na chwilę, powinnam na chwilę wziąć oddech i ich docenić. I jest to cudowna historia, którą będę Wam też zawsze polecała. Piękna, bardzo angażująca i jeśli na przykład sami gracie w tenisa, to na pewno po prostu ta książka będzie dla Was miodzikiem. Uwielbiam ją. Przechodzimy do ostatnich dwóch książek. I teraz mamy tomy z serii i mamy tutaj Bardzo brudną grę ze zbrodni niezbyt eleganckiej. Słuchajcie, to był najlepszy tom, jaki przeczytałam w tym roku z tej serii. Był on tak wybitny. Słuchajcie, ja go zaczęłam gdzieś o dwudziestej trzeciej i wiecie, jak ja go zaczynałam, to miałam takie, byłam taka przymulona, stwierdziłam, dobra, zacznę sobie tam parę stron i idę spać. Ale jak ja go zaczęłam, to ja normalnie czułam się tak, jakbym wypiła pięć kaw. I naprawdę, jakby byłam tak przebudzona, ja, gdyby mi mama nie kazała, to ja wam mogę obiecać, że przeczytałabym ten tom w jedną noc. To jak wiele on miał plot twistów, jak szybko się wydarzyła główna akcja, jak nie musiałam, no po prostu, jak nie musiałam na długo nic czekać i to wszystko, jakby opisy bohaterów, opisy sytuacji były super genialne, wyśmienite. Też, co bardzo często Wam powtarzam w tej serii, że tutaj jest coś, co bardzo rzadko możemy spotkać, czyli tutaj nie ma bohaterek albo dobrych, albo złych, albo czarnych, albo białych. One są szare. Każdy może interpretować ich zachowania inaczej i to, tego nie, nie, tego nie spotkacie często. To jest, nie spotkacie tego często w książkach, ponieważ to można spotkać bardzo rzadko, a tutaj jest to genialnie opisane. Te wszystkie wydarzenia. Ja miałam po prostu, czasami odskakiwałam od książki, miałam takie no way, no way i po prostu sam wątek i po, ja, ja uwielbiam chyba najbardziej właśnie te tomy, które się dzieją w szkole i było to super. Nie mogę Wam nic więcej powiedzieć, bo byłoby tutaj mnóstwo spoilerów, ale ten tom, to, ten tom jest najlepszym z całej zbrodni i bawiłam się przy nim wyśmienicie. I drugi raz też bym się bawiła, mimo że znałabym zakończenie. Jest cudowny, genialny, wybitny i każde określenie. Teraz ostatni tom, znaczy ostatnia tak naprawdę książka, która jest również tomem i w ogóle nie wiem, czy niektórzy z Was nawet wiedzą, że jego oceniłam tak wysoko, bo na cztery siedemdziesiąt pięć jest to Rozbudź mnie od Tahereh Mafi, czyli trzeci tom Dotknij mnie. Słuchajcie, ten tom <laughs> jakby... Czy wy widzicie, ile ja tutaj mam znaczników? Widzicie. Tutaj było mnóstwo wszystkiego. Wszystkiego. To było tak napakowane wszystkimi wydarzeniami, to po prostu było tak wciągające, jak, jak nic innego. I wiecie, ja mam bardzo mieszaną relację z, ca- z całą serią, ale ten tom był wybitny. Wszystkie wydarzenia tutaj, wszystko jak było pięknie pozamykane i same opisy postaci, wszystkiego i wiecie co? Dotknij mnie. On ma taki klimat, jaki nie ma żadna inna książka. I to jest chyba w tym wyjątkowe. I nie wiem, co wam po prostu więcej powiedzieć, po prostu musielibyście przy mnie siedzieć i patrzeć po prostu na, na moje wszystkie reakcje, bo po prostu to jest, ta, świat Tahereh Mafi, jaki stworzyła, to jest świat, który nie dorówna wam niczemu.
Ponieważ jest on tak wciągający, z takim wielkim klimatem i ja nie dowierzam, że ja prawie całą serię przeczytałam w jeden rok. Bo kolejny, ostatni tom wyjdzie w kolejnym roku, ale jeśli by wyszedł w tym, to ja bym wszystko przeczytała na raz. Znaczy jakby w jednym roku, więc ja to nie dowierzam. I ten tom był cudowny. I jeśli się wahacie, jeśli się boicie, że ten tom po drugim wam się nie spodoba, to uwierzcie, że wam się spodoba. I że jest to najlepszy tom z Dotknij mnie, jaki czytałam. Dobrze, moi drodzy, tym, tym pozytywnym akcentem będziemy kończyć ten film. Troszeczkę się rozgadałam, ale słuchajcie, na takie książki to warto się rozgadywać, ponieważ były one po prostu czymś więcej. I dziękuję wam, że, mogli, że mogłam spędzić z wami ten rok, ponieważ w tym roku się działo naprawdę mnóstwo szalonych rzeczy, mnóstwo pięknych rzeczy, same targi książki, na których spełniło się moich mnóstwo marzeń. Bardzo wam dziękuję też, że tutaj jesteście, bo gdyby nie wy, to by nie było tego wszystkiego. I dziękuję wam, że jesteście, dziękuję też tym książkom, że dzięki nim poznałam moją miłość, może nie, że poznałam, ale że dzięki nim moja miłość do książek jeszcze bardziej wzrosła i że były tak, tak okropnie dobre. I tak, i tym pozytywnym akcentem będę się z wami żegnała. Dajcie mi koniecznie znać, jakie, jakie wasze książki w tym roku były waszymi ulubieńcami. I tym pozytywnym akcentem się z wami żegnam. <laughs> Życzę wam miłego dnia, bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć.